Dobry wszystkim. Dzisiaj sobie robię mały remoncik, remonciko serwis Jubilata dwa z osiemdziesiątego ósmego roku, nabytego za trzydzieści złotych. Ogólnie tutaj zrzuciłem sobie już suporcik, bo on ogólnie miał serwis e, nigdy. No, osiemdziesiąty ósmy rocznik. Koła trochę oszpecone czarną farbą, ale to nie szkodzi. I ogólnie tak, o, tutaj wszystko po-, pozrzucane, zaraz pójdzie, to pewnie jakąś ropą się zaleje, czy czymś podobnym. Oczywiście musi być do tego kluczyk rometowski, żeby sobie poodkręcać tu. Fajnie tym się odkręca w sumie. Bagażniczek zdjęty, ponieważ jest to tyle z niego zostało. I w sumie no tutaj, tutaj królowało wszystko na druta i na taśmę, tak jak w sumie widać. Z błotnika niestety zostało tylko tyle. No nie dało się go inaczej zdjąć, bo on, on się już poharatał, bo tu nie ma w ogóle blaszki. Stopka była w ogóle na taśmę przyklejona. Tutaj o, na taśmę obklejone było. I ogólnie błot, z błotnika jedynie się wspornik przyda. Ale mam jeszcze chyba taki w kolekcji. O, tu zobaczcie, jaki fa-, fajny patent tutaj prawdopodobnie wychodziło, ten tył wychodził. Jak ktoś sobie zrobi na śrubkę z jednej i z drugiej strony. Czy to jest bezpieczne? Hmm, okaże się przy jeździe, ale myślę, że jest, jest to ok. Naprawa. Nie koliduje to raczej. Ogólnie gdzieś, gdzieś tutaj będzie do podmalowania. O, tutaj trochę, tam trochę. O, tu trzeba zapraweczki porobić. Lampeczka z jedyneczką. O, kierowniczka taka wyższa. O, taką samą w Kowalewie. Oponki przednie taka jest, tylnia jest taka. I ogólnie jeszcze nie otwierałem zawiasu, mam nadzieję, że się ładnie otwiera, bo fajnie by było go sobie ogarnąć. I ogólnie co, osłonka zdjęta, do, żeby zdjąć suporcik. I będzie sobie takie, taki rowereczek będzie na trochę, żeby sobie nim pojeździć w tym roku. A taka lepsza renowacja z malowaniem to może w przyszłości. Ogólnie to co? To w sumie tyle. Dałem znak życia. Siemka.